Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj zrobimy filtrowanie po tagach. Na przykład mamy sobie produkty, które są w jakichś kategoriach, mamy je wszystkie wyświetlone w naszej liście powtarzających się elementów. Chcemy filtrować tylko te produkty z danej kategorii. Możemy takich kategorii sobie wrzucić wiele. Albo mamy platformę z blogiem, mamy tam posty, te posty mają różne tagi i chcemy wyświetlić wszystkie posty z wybranych tagów. Jak coś takiego zrobić? Już Ci pokazuję. Na początku przechodzimy do zakładki Data i dodamy sobie tabelę z postami, post. Każdy post ma jakiś tytuł, title, typu tekst oraz tag. Tagi dodamy sobie jako option set, więc tutaj będziemy mieli na sztywno zapisane przez nas jako twórcę aplikacji właśnie tagi. Tag. Dodajemy sobie tagi, dodamy sobie kilka testowych, tag 1, tag 2, tag 3. OK. I dodamy sobie kilka testowych postów, new entry i wpiszemy sobie, że każdy post będzie miał tytuł oraz tag, więc musimy jeszcze do naszej tabeli z postami dodać jedno pole tag, tags. I każdy post może mieć kilka tagów, może należeć do kilku tagów, więc zaznaczam tutaj check, że to jest lista. Update. Dodajemy sobie jakieś posty i mamy pierwszy post będzie miał tag 1 oraz tag 2. Napiszemy sobie tutaj post 1. OK. Drugi post dodamy, będzie tylko miał tag pierwszy i post 2. Trzeci post będzie miał wszystkie trzy tagi 1, 2, 3. Jest. Tytuł post 3. Dobrze. Dodajemy sobie wszystkie i wszystkie teraz wyświetlamy tagi. Na początku ustawimy w naszej stronie, żeby układało nam elementy od góry do dołu. Następnie weźmiemy sobie repeating group, aby wyświetlić wszystkie nasze posty. Ustawię to na środku strony, szerokość niech ma dokładnie 800 pikseli, wysokość od 0 do nieskończoności. Typ tutaj ustawimy sobie column i następnie wyświetlamy tu wszystkie posty, szukamy ich w bazie danych, po prostu szukamy na razie wszystkich postów, wyświetlamy wszystkie posty, minimalna wysokość wiersza nie ograniczam, jedna tylko kolumna i dodamy sobie tutaj tekst, więc przesuwam ten tekst i tu wyświetlimy sobie current cells post title, tytuł tego postu, layout, pełna szerokość od 0 do nieskończoności oraz wysokość od 0 do nieskończoności. To jest tytuł, więc zmienimy sobie styl na tytuł my title, będzie coś większe. A niżej wyświetlimy sobie repeating group z tagami tego konkretnego posta, więc kopiuję sobie całą tą naszą repeating group, wkleję ją, paste, jedną w drugą, przesunę, OK, i tutaj wyświetlimy sobie wszystkie tagi, więc biorę sobie tagi, ale naszym źródłem danych nie będzie baza danych, nie szukamy w bazie danych, tylko patrzymy w Current Cells Post Tags, listę tutaj. I my w tym przypadku będziemy chcieli mieć jeden wiersz, ustawię sobie jeden wiersz i nieskończenie wiele kolumn. Nie mam ograniczenia w wielkości tej kolumny i ten nasz tekst tutaj wyświetlamy current cells tag display. Jego po prostu nazwę, weźmiemy tutaj body i dodamy sobie jeszcze jakieś małe marginesy 10, 10, 10, 10. Tak samo dodam sobie tutaj margines do tego tekstu 10, 10, 10, 10. OK. I zgrupuję sobie ten nasz tekst z tą naszą grupą tu niżej w inną grupę typu column. Więc przesunę sobie ten nasz repeating group tu wyżej. OK. W ten sposób i ustawię, żeby ta nasza group post też miała jakiś margines 10, 10, 10, 10 i miała obwódkę, więc dodamy sobie styl group border. Zróbmy preview i zobaczmy, jak to wszystko wygląda. Będziemy mieli trzy posty, każdy z nich będzie miał różne tagi. Zobaczcie, post pierwszy i tu mamy przeróżne tagi właśnie pododawane. W ten sposób troszeczkę nam się gdzieś rozjeżdża to wszystko. Zobaczmy, jak to nam wygląda. On to zostawił. Tych kresek troszeczkę wydaje mi się gdzieś jest za dużo, ale ustawimy to w ten sposób. Repeating group tutaj wysokość, szerokość, fit width to content, OK, 0 minimalna wysokość, tutaj też. Cały problem polega na tym, że to nasza repeating group jest tutaj ustawiona na 800 pikseli, ta wewnętrzna, więc ustawiam ją od 0 do nieskończoności i teraz ładnie nam się dopasuje do tej grupy rodzica. Jest. Wyświetla się nam to w ten sposób. Post pierwszy jest z tagu pierwszego i drugiego, post drugi tag pierwszy, post trzeci wszystkie trzy tagi. To teraz dodamy sobie ograniczenie. To ograniczenie pozwoli nam wybrać wiele tagów, więc szukamy multi select dropdown. Jest zrobiony przez Bubble, jest darmowy. Design, wracamy i wykorzystamy sobie ten nasz multi dropdown. Daję go sobie na samą górę. Tutaj zrobimy layout też 800 pikseli i ustawimy to na środku naszej kolumny. Przesuniemy, żeby to było na stronie, a nie w repeating group. OK. I wyświetlimy tutaj sobie dynamicznie wszystkie tagi. Bierzemy tagi, bierzemy all tags i wyświetlamy opcję display. Jak teraz zrobimy F5, to zobaczcie, możemy tu sobie wybrać jakiś konkretny tag, wiele nawet takich tagów, jak z któregoś chcemy zrezygnować, to klikamy sobie tutaj w X. I teraz wykorzystamy je przy wyświetlaniu postów, więc poprawimy to źródło danych, gdzie idziemy do naszej bazy danych i tutaj jest taka opcja jak tags i zobaczcie, czy zawiera jakiś element, jakiś jeden konkretny element, albo tak pierwszy, drugi, trzeci. Możemy tutaj wybrać też z multi dropdown a value któryś z tych elementów, na przykład pierwszy, ale my chcemy zrobić, żeby to było przecięcie, czyli jeżeli tu wybierzemy sobie któryś z tagów i nasz post będzie zawierał któryś z tych wybranych tagów, żeby nam się to znajdowało, więc nie możemy tego zrobić w ten sposób. Musimy przejść tutaj i wziąć filtrowanie, które będzie zaawansowane. Jest to opcja Advanced, więc jeszcze raz bierzemy filtrowanie i Advanced i patrzymy sobie, że ten post, jego lista tagów przecina się, więc intersect z naszym multi dropdown a value, z naszą listą tagów. Jeżeli ten zbiór, który się przecina, wspólna część tych obu zbiorów jest większa niż 0, to wtedy takie nas interesują elementy. Lub zrobimy sobie też, że jeżeli ten nasz multi dropdown a value count jest równy 0, to żeby nam wyświetlało wszystkie posty. Tym sposobem będzie nam wyświetlało wszystkie posty. Więc zróbmy odśwież i zobaczmy, jak to wygląda. Na dzień dobry nic nie mamy wybrane, więc wyświetlają nam się wszystkie posty. Wybieram sobie tag pierwszy, OK, wyświetlają nam się znowu wszystkie posty, bo tag pierwszy jest we wszystkich postach. Wybieram tag drugi. Wyświetlają się we wszystkie posty, dlatego że jest tutaj tag pierwszy wybrany. Usuwam tag 1 i zobaczcie, zostały mi tylko posty z tagiem drugim. Jeden z postów, post drugi zniknął. Usuwam tag 2 i dodamy sobie tag 3. Będziemy mieli tylko post trzeci. I tym sposobem działa nam właśnie filtrowanie. I to wszystko, co chciałem Ci dzisiaj pokazać. Bardzo dziękuję za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. Cześć!